Chciałbyś to jako hobby, nie jako karierę.
Tak, ja bym chciał to robić jako coś, co mogę robić bez takiego obciążenia, że w tle mam cały czas walkę o klienta, w tle masz cały czas to, że jeśli chcesz mieć zespół, to musisz o niego zadbać, bo to jest czynnik ludzki tutaj na bardzo wysokim poziomie, jest po prostu bardzo ważny. Dodatkowo musisz być na bieżąco, co jest przyjemne oczywiście, bo śledzisz trendy, jeździsz, patrzysz, uczysz się, ale jakby no nie możesz sobie pozwolić na chwilę wytchnienia, że a to teraz posiedzę 4 lata w odosobnieniu, no bo wracasz i trochę jesteś poza jakby tym, co się dzieje i pod kątem nowych technologii i być może trendów na mediach społecznościowych, które muszą być twoją reklamą, skończywszy nawet
Zaraz będziesz musiał być TikTokerem, wiesz.
Skończywszy nawet na trendach związanych z samym projektowaniem, chociaż i wy, i my staramy się projektować nie zgodnie z trendami, tylko raczej zgodnie z
Znaczy my patrzymy na was i robimy to samo, tylko lepiej.